Witajcie w kolejnej odsłonie odklejek naszych polskich witaminek. Jak zapewne się domyślacie, dziewczyny nadal trzymają wysoki poziom odklejenia, dlatego bez zbędnego przedłużania zaczynamy kolejny przegląd TikTokowych mądrości.
Dążę do tego, żeby jakiś mężczyzna popełnił przeze mnie z miłości do mnie, żeby cierpiał i żeby miał myśli. No, jak ja się w Maćku zakochałam w 2017, to on się znęcał nade mną. Moja kolej!
Czasem mam tak, że chłopak źle odetchnie i ja już dostaję takiego triggera, że mówię: bye, spadasz, sayonara, nie macie, nara. A czasem jest tak, że spotykam najgorszą chodzącą po tej planecie bestię szarańczę najstraszniejszą i mam takie <laughs> fajny.
To są moje miejsca intymne, miejsca intymne, miejsca intymne. To są moje miejsca intymne. Nikt nie może dotykać ich, nikt nie może oglądać ich, nikt nie może robić zdjęć. Jeśli spróbujesz dotknąć mnie, dotknąć mnie, dotknąć mnie, jeśli spróbujesz dotknąć mnie, powiem mamie, powiem tacie.
Dlaczego jestem toksyczna? Udaję, że nie widzę wiadomości. Uwierz mi, mordo, widzę. Czasem udaję, że nie mam potrzeb. Nie wcale nie kupuj mi tych kwiatów. Później problem. Dlaczego mi kwiatów nie kupiłeś? Walę fochy jak jebnięta. Mi po prostu jest bardzo łatwo wyprowadzić z równowagi. Udawanie, że nie pamiętam. Tak? Tak było? Nie pamiętam. Wiksa k***a stalker. Nie wiem, a może jakaś współpraca FBI, coś? Dobra w tym jestem. Udawanie, że coś mnie nie interesuje, nie robi mi to różnicy. Zajebiście mnie to interesuje, ale ci o tym kurwa powiem. Nie, nie jestem zła. Jestem Rzadko kiedy wystawiam pierwsza rękę. Przecież nie pokłóciłam się z tobą bez powodu.
Sean Patrol, bo klucz, który otwiera wszystkie zamki, to super klucz, ale zamek, który otwiera każdy klucz, to beznadziejny zamek.
Jeśli jesteś ładną dziewczyną i nie używasz swojej urody na twoją korzyść, to jesteś po prostu głupia. Wszyscy mówią, że głupie są te dziewczyny, które właśnie wykorzystują swoją urodę na swoją korzyść, ale prawda jest taka, że mówią tak, bo się tego po prostu boją. <laughs> Boją się kobiet, które są ładne i są tego świadome. Głupotą jest nieużywanie tego. I mało tego, beauty privilege to jest coś, co może mieć absolutnie każdy. Może ci się wydawać, że ja nie, nie każde, bzdura. Bzdura. I na moim profilu dowiesz się, w jaki sposób to sobie aktywować. I na moim kanale również, więc zapraszam tam.
Naprawdę jestem mądrzejsza na co dzień.
Ja wiem.
Słuchajcie, nie piszcie do mnie, czy spotkanie jest możliwe tylko za pieniądze, bo żadne spotkanie nie jest możliwe. Możliwe jest tylko to, że oddasz mi swoje pieniądze i jeszcze mi za to podziękujesz.
Ja nie klnę.
Nie? No to cię podziwię, bo mnie już tu
Spotykanie się z wieloma mężczyznami odmieniło moje życie, może odmienić też twoje. Zuzka pisze, że jeżeli jeden z moich kochanków, bo takich roboczo nazywam pieszczotliwie, dowie się o tym, że jest ktoś jeszcze, to odejdzie. Jestem transparentna z mężczyznami, z którymi się spotykam. W sensie, nie zrozumcie mnie źle, to nie jest tak, że idę na pierwszą randkę i na pierwszej randce mówię mu: hej, bo ja spotykam się z 10 facetami. Nie, nie róbcie tak tego. Kiedy poznajecie kogoś, to oczywiste jest to, że oboje jesteście wolni, prawda? Więc oboje macie takie samo prawo spotykać się z różnymi ludźmi. On może iść i spotykać się z innymi kobietami, ty z innymi facetami. No i w moim świecie, dopóki nie ma pierścionka na moim palcu, a nie ma, to jestem sama. Więc jeżeli ten mój ulubiony kochanek, któremu najbardziej kibicuję, chce, żebym przestała się spotykać z innymi mężczyznami, no to dobrze wie, jaka jest droga do tego.
Co takiego zmieniłam w swoim życiu, że zostaję zapraszana na randki w pełni zorganizowane przez mężczyznę? Przede wszystkim przestałam się godzić na randki, które są niezorganizowane, typu chodź na spacer. Przepraszam bardzo, dla mnie to nie jest randka. Zaczęłam komunikować, że lubię, kiedy są spotkania zorganizowane. I to jest kluczowe również, żeby wiedzieć, czego się chce od relacji. Ponieważ ja od relacji chcę, aby mój przyszły partner organizował nam wspólnie życie.
Panuje zanik męskości obecnie.
Oczywiście, że brakuje. Bardzo, bardzo duży.
A jak to się objawia?
Objawia się tym, że mężczyźni po pierwsze widzą kobietę, która, nie wiem, nosi ciężkie rzeczy, nie podejdą, nie pomogą, nie pomyślą, nie domyślą się. Kobieta musi pokazać palcem konkret, co ma chłop zrobić i nic więcej.
A masz takie sytuacje na co dzień?
Oczywiście, że tak.
Czy byłby pan tak uprzejmy i pomógł mi zdjąć bagaże?
Nie.
Słucham?
Po prostu nie. Mi kto pomaga.
Jest pan mężczyzną chyba.
Ale ja jestem za pełnym równouprawnieniem kobiet.
Chodź ze mną do pracy pierwszy raz od pół roku, bo byłam na półrocznym L4 z powodu depresji.
Pani z biura mode on.
Zwolnili mnie.
No, także moi drodzy, link do Suppi, żeby postawić mi kawkę, jest w opisie. Jest tam też link do Patronite'a, żeby wspierać mnie co miesiąc, dopóki nie znajdę pracy. Pozdrawiam!
Here I come.
Uuu, taka depresja, nagrywała TikToki. Uuu, taka depresja, chodziła do radia. Uuu, taka depresja, zorganizowała warsztaty samoobrony dla kobiet. Depresja to nie jest linearna choroba. To nie jest ciągłe leżenie w łóżku, płakanie i myślenie o tym, jak sprawić, żeby dłużej nie żyć. Depresja sprawia, że większość codzienności staje się walką, ale to nie oznacza, że 24/7 spędzasz w łóżku.
Kobiety chciały równouprawnienia, to teraz mają równoprawne płacenie na randkach 50-50. Mężczyźni piszący do mnie na czacie, pytający się mnie, ale co nie jest okej w tym, żeby kobieta w związku płaciła za siebie? Jeżeli mężczyźnie trzeba tłumaczyć, dlaczego kobieta musi nie płacić za siebie, to to nie jest dyskusja z mężczyzną. To jest dyskusja z chłopczykiem, który nie ma obudzonej energii męskiej i nie bierze odpowiedzialności za kobietę w związku. Ale uwaga! U mnie zdarzają się tacy klienci, natomiast jeżeli u Ciebie zdarzają się tacy mężczyźni, to musisz sobie zadać pytanie, czy Ty tak naprawdę w głębi serca uważasz i wierzysz w to, że zasługujesz? Bo gwarantuję Ci to, kochana, gdyby Twoje pole było zakodowane na przyjmowanie, nie byłoby to możliwe dla Ciebie, żeby mężczyźni nie walili drzwiami i oknami. Więc jeżeli jesteś na to gotowa, napisz do mnie moc po bezpłatne szkolenie.
Kobieta, która zna swoją wartość, nie goni za byle czym. Ona wybiera, odmawia i idzie dalej. Bo życie jest zbyt krótkie, by tracić czas na ludzi, którzy boją się twojego blasku.
Ja chcę Jorka, kup mi baby Jorka, najsłodszego na świecie potworka.
A teraz proszę bardzo, śmiech z dedykacją dla Natalii z miauczeniem. Śmiejmy się razem. <laughs> I ostatni już śmiech na dziś z dedykacją będzie dla przyjaciółki Julki z warczeniem i szczekaniem. Także śmiejmy się razem! Ho, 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 ho!
Niech mi pani powie. Szczerze.
Czy pani naprawdę jest chora psychicznie?